Bardzo często zadają mi klienci pytanie, co jest droższe, Hiszpania czy Portugalia? Spotykamy się dla Państwa, żeby porównać te dwie destynacje. W tej chwili w Cascais rośnie co roku nowa szkoła.
Jak ludzie porównują, to mówią, że jest taniej faktycznie w okolicach Marbelli, prywatne, dobre angielskie szkoły, aniżeli w Warszawie.
Ja do tej pory po 3 latach mieszkania tam mówię bom dia i obrigada. I to jest mój cały słownik po portugalsku, bo z każdym można mówić po angielsku.
Nie wierzę, nie wierzę ci.
Dobrze, to przejdźmy do konkretów. Ceny. Poniżej 10 tysięcy euro za metr kwadratowy nie kupimy luksusowego mieszkania. No nie kupimy.
Jest taki rozstrzał, że faktycznie jest problem, żeby wysłać, niech pani mi wyśle jakieś tam oferty. I jest, <laughs> a nie mów tego.
Przyjeżdżają, oglądają nieruchomości w tym budżecie i mówią, pani Joanno, miała pani rację, razy dwa budżet. <laughs> Porównajmy jeszcze trochę pogodę. I tak jest 380 dni słonecznych, więc nawet jak popada deszcz rano, to potem znowu wychodzi słońce.
Nie ma 380 dni.
280. <laughs> Przepraszam, musimy to wyciąć.
To prawie jak w studiu.
<laughs> Zwierzę, profeska wierzę.